Witam serdecznie w kolejnym materiale. Minął ponad miesiąc, odkąd robiłem ostatnie podsumowanie. Dlatego w dzisiejszym odcinku będziemy omawiali zbudowany przeze mnie system fotowoltaiczny i zerkniemy, jak sobie poradził w tym miesiącu. Powiem Wam o plusach i minusach posiadania własnego systemu oraz przedstawię Wam wykresy, abyście mogli zobaczyć, ile taki system potrafi wygenerować energii. Dlatego zostańcie do końca i zapraszam do oglądania. Dla przypomnienia, mój system to 7 paneli o łącznej mocy 2940 W, a następnie podłączone do falownika GOTU 6,2 kW, a następnie w magazynach energii, które złożyłem na ogniwach LiFePO 4 280 Ah Lithium, który zasila mój warsztat i część urządzeń w domu. Wszystko zbudowałem sam. Jeśli jeszcze nie widziałeś z filmu z montażu, zostawiam link w opisie. Dobra, teraz pora na konkrety. W ciągu tego miesiąca system wygenerował 283 kW, a najlepszy dzień to 28 kwietnia z wynikiem 15,4 kW, a najgorszy dzień wypadł na 12 kwietnia, który tylko zrobił 4,2 kW. Przy obecnej cenie prądu złoty 20 to oszczędności rzędu około 340 zł. Warto zaznaczyć, że system był zrobiony niskim kosztem. Większość części kupiłem sam. System cały czas jest ulepszany, co w przyszłości wygeneruje jeszcze więcej energii. Planuję rozbudowę o kolejne panele i może powiększenie magazynu energii. Dajcie znać w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć oraz pamiętajcie, aby śledzić kanał. W miesięcznym podsumowaniu to już wszystko. Dzięki, że oglądaliście. Jeśli interesuje Was fotowoltaika, magazyny energii, subskrybujcie, aby kolejne materiały Was nie ominęły. Zostawcie łapkę w górę i komentarz. Skoro macie jakieś spostrzeżenia odnośnie mojego systemu, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć, trzymajcie się.